Witam Was w czwartym odcinku serii z Minecraft z Iptą. To jest czwarty odcinek już. No i jak Wam mówiłem, zbudowałem tu ten daszek. Tak on wygląda, zobaczcie. I szyby też. Już dokończyłem tą. No, więc tak. Teraz nie wiem, jak to mówi. Dzisiaj prawdopodobnie pójdziemy do kopalni. No, taką zrobimy sobie małą podróż. Czekajcie. No, szybko, szybko. No i powinno to jakoś tak wyjść, że przyjdziemy przynajmniej z tej kopalni z czymś. Nie z byle czym. Dobra, weźmy sobie to i to. Bo mamy trochę jedzonka. Weźmy sobie to całe. I tak. Patyki. Tak. Kilof. Jeszcze jeden. Miecz. No. Wezmę sobie to na drogę i wezmę sobie węgiel. Zrobię sobie pochodnie. Tak? Nie. Tak. I chyba prawdopodobnie będę jeszcze nagrywać serię z kolegą z jednego z serwerów. No i to powinno jakoś tak wyjść. No to będzie taka dość ciekawsza seria niż, no to jest na singlu, tam będzie troszeczkę więcej śmiechu, bo tam nie będę sam oczywiście. Dobrze. Taki mały, dobra. Au. A tu mamy na łatwym? Tak. Jesteśmy, dobra. Idziemy w dół. O Boże, ten dźwięk. Ale tu? Dawno nie było odcinka, no. O Boże. Rąb po mieczu. Co mnie bijesz? O! What the fuck? O. A. Spoko. To jak sobie to tam kapię. A mi tu rozwali mi to żelazo. No, tylko tyle. Niestety. Dobra. To będzie dość ciekawe dalej, co dalej potem zrobimy. Najlepiej będzie potem chyba spróbować znaleźć NPC-ów. No bo oni tam są, wiecie. I z nimi będzie bardzo dobrze. No wiem. Dobra. Idziemy tu, o nie no. Nie wiem, czy wy też słyszycie, ale wolę sobie dźwięki przyciszyć. No. No, czego jeszcze?
Tam jest Enderman, no. Ja temu nie ufam. No i co jeszcze? Ty się na mnie rzucisz, może mi powiedz? Jeszcze ten Enderman, tak? Dobra, fajnie, no. Podoba mi się to bardzo, ten pomysł mi się podoba. Cholerny. Rąb! What the fuck? Ja tu nie chcę żyć, ja tu nie chcę żyć, no i kurde. Stójcie. No, musimy się tam szybko wrócić. Bo zabiły nasz bardzo złe stworki. Zwane bardzo złymi stworkami. No, czyli pajączkami, oczywiście. Bo co innego. A tam, na szturm. I tu był węgiel. Tam myśmy zginęli? Jestem tego pewien. Chodź, chodź, no chodź, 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 no, tam leży moja rzecz, moje rzeczy. Gdzie leży reszta, bo ja tu tylko zobaczyłem parę rzeczy, no tu, oczywiście. Ale nie ma kilofu. Co bez sens, no sense po prostu. Tu, o tu jest. O. Taki z ciebie kozak. No chodź, no chodź, chodź, po tobie. O, level sobie robią. No i jeszcze więcej. No jeszcze ten przyszedł. Nie lubię jaskini. O, lak jakiś mały. Nie znoszę. Może odbijać od niego strzały? Moc Jedi. Jeszcze nie zginął. Trzeba pooświetlać. Kurde. No i dwóch ich tu jest spawner po prostu chyba raczej. Niemożliwe, żeby ich tak dużo było. Ten Minecraft mnie kłamie, jak gram na hardzie. A mi się to po prostu wydaje. Twój kilof. A no, zobaczcie, jakie jestem poraniony. No oby. No co? Super. Creeperki. Co za bez sens. Co za bez sens. No i jeszcze, no widzicie, taki już jest Minecraft. No jaki inny. No i czemu wy teraz macie mózgi? Dobra. To czy mi się wydaje, że to jest złoto? Tak. Aż dużo.
Ej, ty nie. Nie mam. Nie mam niczego, nie mam nawet pochodni i chyba zaraz jeden piec. Miałem przy sobie wtedy drewno. Tak, miałem. Kurde, no on tam jest. Ja tam idę. Nie, nie patrzę się w twoje oczka. No i ej, skąd on ma kobla w ręce? No, wiedziałem, że tu jest spawner. Byłem tego pewien. Nie, nie, nie będziemy w tej kopalni. Ja tu nie będę chodzić. Wiecie co? Do kopalni pójdziemy kiedy indziej. Wracamy się do domu. Bo za dużo rzeczy tu po prostu tracimy. Więc właśnie, chciałem zapowiedzieć tą serię z tego serwera z kolegą, ale nie wiem dokładnie. No chyba raczej będzie ta seria. No. Więc czemu ciągle to mówi? O, jeszcze przedtem zrobiłem taką mini farmę. Ładna, nie? O, piękna jest. Dobra. Tu nic nie ma, tu nic nie ma, a tu piecyk, a tu go dałem. Dobra. Tyk, tyk, pyk, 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 pyk. Nie, to nie. Tyk i tyk. I teraz tak, tyk. I teraz tak. Jeden, tyk. Tak, tak. Dobra, idziemy tu. Nie wiem, czy tu jeszcze będzie zrobione. Nie mam tego pojęcia. No. Może teraz damy sobie sadzonki. Dobra. Dobra, jestem wreszcie. Nie, ja tego tak nie odpuszczę. Nie jestem tchórzem. Biorę tchórz. Biorę trochę tego. Nie, pójdziemy do tego spawneru. Nie mam lachy na to, żeby tam nie szedł. No i po co ja to robiłem? No, no. Dobra.
Dobra, nie odpuszczę tego. Ale muszę mieć pokój. Nigdy. Nigdy tego nie odpuszczę. Nigdy, nigdy i to nigdy. Wjazd na chatę. Nie ma mocnych na mnie. No dobra, są. Gdzie on był? Ja się czegoś boję. A, boję się, boję się, już nie chcę na myśl. Nigdy. Mówiłem, że na mnie nie ma mocnych. Odrzut! Ja fuck, ja. Nie, nie, nigdy. Nigdy. Ja nigdy nie dam wam się mnie zjechać. I jestem koksem. Wow! Śmierdzisz gnoje. Wow. Jestem ładny. Ale ja jestem pięknym człowiekiem. Tylko jest teraz jeden problem. Jak stąd się wydostanę? O, zrobimy sobie tu eksperta. Złe dźwięki. Cicho, niech tu wejdzie. Chodź, chodź, pajączku. Padniesz, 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 szkielecie. Padniesz. Nie używałem nawet tego miecza, bo nie był potrzebny, ale teraz go użyjmy. I to jest ten dziwny koleś, wiem, który to jest ten dziwny zombie. Inny. Tu był Enderman, ale ja tam nie pójdę. Nie. Idź sobie. Dobra. O nie no, no to ja już dzisiaj jeszcze nie mam tego dość. Ja chcę wrócić. Dobra. To. Oj, mamy dużo rzeczy. Jaki czad. Zobaczcie. O, te drzewka się już robiły. Fajnie. Od razu creeper. Dobra. Ale tych enchant booków bardzo dużo. Skrzynki. No, jakie mam fajne, zobaczcie. Dobra, tak. Nie, to nie. Ale wydajność 5, płomień 1, odrzut 2, pogromcy nieumarłych i pogromcy nieumarłych. Masakra. Dobra. Skończmy tutaj. Ja się z wami żegnam. No, dzisiaj był dzień pełen emocji. Nara.